Kółko do ćwiczeń mięśni brzucha, jak go używa i jakie daje efekty? Kółko do ćwiczeń mięśni brzucha, jak go używa i jakie daje efekty? Kółko do ćwiczeń mięśni brzucha APHL to dobry sposób na urozmaicenie treningów i zapewnienie mięśniom dłuższej dawki pracy. Choć kółko do ćwiczeń na pierwszy rzut oka może wygląda niepozornie, korzystanie z tego akcesorium podczas treningów wymaga cierpliwości i wytrwałości, zwłaszcza na początku. Przeczytaj, jak używa kubka treningowego i jakie efekty daje ćwiczenia przy jego pomocy. Kółko do ćwiczeń APHL kosztuje niewiele, a stanowi bardzo dobry sposób na wzmocnienie mięśni brzucha i mięśni posturalnych. Kółko do ćwiczeń nazywane jest również kubkiem treningowym, kubkiem rehabilitacyjnym lub wapkiem do ćwiczeń. Popularne jest jego angielskie określenia, uphill i up roller. Ćwiczenia z kubkiem mogą być ciekawym urozmaiceniem treningu na brzuch, szczególnie dla osób, które bez problemu wykonują zwykłe brzuszki. Początkującym zwykle nie poleca się rozpoczynania treningów od ćwiczeń z tym przyrządem, ponieważ mogą okazać się za trudne. Na przykład Jade Mayo, trener prowadzący treningi wzmacniające ze studentami Uniwersytetu Richmond twierdzi, najpierw nale Y zacząć ćwiczyć z PBK Fitnessow, później z tamami TRX, następnie U sztangi, a dopiero później przejść do kubka rehabilitacyjnego. Jednak nawet dla tych, którzy nie mają problemów z robieniem liczby brzuszków, pierwsze treningi z kubkiem do ćwiczeń mogą się okazać trudne. Z drugiej strony, podczas przetaczania przyrządu po podłodze angażowanych jest o wiele więcej mięśni, tylko nie brzucha, dlatego mimo wszystko warto opanować technikę tego ćwiczenia.
Do czego SB-Y kubko treningowe i jak działa? Kubko do wiczet uphill to niewielki przedmiot o prostej konstrukcji, składa się z jednego lub dwóch kub popczonych za pomoc stalowego PRTA, który wystaje po obu bokach i SB-Y jako uchwyt. Uchwyt jest pokryty materiałem, który umożliwia jego wygodne trzymanie. Kubkiem treningowym z onym z dwóch kub łatwiej operowa, ponieważ kreska zapewnia ono KEZ stabilno i zazwyczaj jest tylko niewiele droższe od produktów z pojedynczym kobem. Kubko do wiczet mi brzucha z dwoma kobami poleca się wszystkim, to z jednym, osobom zaawansowanym, ponieważ kreska wymaga dodatkowo utrzymania równowagi. Ćwiczenia z uphill bardzo skuteczny form treningu mi brzucha, wszystko przez to, kreska działa nie tylko na partie niowe zlokalizowane w okolicach pasa, ale tak kreska na mi, nieposturalne, do których nale kreska mi, nie pleców, naramienne i te boczni brzusznej, czyli mi, nie brzucha i odcinka lędźwiowo-krzykreskowego pleców. Mi, nieposturalne, inaczej GB bokie, SB kreska zachowaniu prawidłowej postawy i chroni kręgosłup przed przeciwkreska eniami. Czytaj te kreska dwukropek ćwiczenia na mi, nie GB bokie brzucha, wideo. Rodzaje kubek do wiczet: kubko pojedyncze z bokreska one z jednego koba i uchwytów, kubko podwójne z bokreska one z dwóch kup i uchwytów, kubko z platformami na stopy zamiast uchwytów do RK ma platformy do ubokreska enia stóp i dodatkowe uchwyty z pianki do ich stabilizacji. Kubko z oporem posiada po bokach plastikowe elementy, BCZC z przodu, w miejscu popczenia zamontowana jest dodatkowa gumowana CZ. Kubko z podporem wymaga ukreska mycia większej siły przy toczeniu, stanowi wice dodatkowe utrudnienie treningu. Kubko szerokie posiada jedno kobo, wyglądające jak mała opona, najlepiej sprawdzi się u początkujących, którzy obawia się nawet kubka podwójnego.
Cena kubek do wiczet. Kubka do wiczet mi brzucha jest bardzo tanim SPRZ-tem, mo kreska na je kupił kreska od kilkunastu złotych, najdro kreska sze kosztuj ponad 100 złotych. Jak wiczy przy pomocy kubka? Kubko do wiczet mo kreska na wykorzystywa do kilku rodzajów aktywności. Zawsze trzeba jednak pamiętać, by w momencie kierowania koba od siebie, a następnie do siebie cały czas utrzymywa wyprostowane plecy. Ile powtórzeń konkretnego wiczenia wykonywa? Tyle, ile jestem w stanie. Warto zacząć nawet od jednokrotnego wiczenia z kubkiem podczas treningu, a docelow liczb powtórzeń jest 10 razy w 3 seriach. Poni kreska ej przedstawiamy najpopularniejsze wiczenia z kubkiem. Brzuszki z kubkiem do wiczet. Brzuszki z kubkiem to najczęściej wykonywane wiczenie z tym akcesorium, polecane jest zarówno osobom początkującym, jak i zaawansowanym. Najpierw uklknij na podłodze, najlepiej na macie lub rogu dywanu czy zwinitym kocu, by ochronić kolana przed otarciami. Następnie zbab za uchwyty kubka, ręce w nadgarstkach powinny być proste. Napnij mi, nie brzucha, wyprostuj plecy i odjedź kubkiem do przodu jak najdalej potrafisz. Nie martw się, jeśli początkowo odleg bota nie będzie imponująca. Zawsze zatrzymuj się, gdy poczujesz maksymalne napicie mi, ni brzucha. Następnie powoli, napinaj ciało, wróć do pozycji startowej. Brzuszki z kubkiem do wiczet z pozycji stojącej. Wersja przeznaczona dla prawdziwych mistrzów operowania kubkiem do wiczet. Stat prosto w rozkroku na szeroko barków. Pochyl się, ustaw kubko na podłodze i cały czas zachowuj wyprostowane nogi i plecy, skieruj kobo maksymalnie do przodu, a następnie wróć do pozycji startowej, nie opieraj kolan na podłodze. Wiczenie z kubkiem do wiczet z uklku to równie kreska wyzwanie dla osób doświadczonych w tego rodzaju aktywności. Uklknij na macie, z wyprostowanymi plecami.
Wykonuj tę sam czynno, co w przypadku wiczet powy kreska A, ustaw kubko na podbodze i pojedź nim jak najdalej do przodu, a następnie wróć do pozycji wyjściowej. Wiczenie z kubkiem do wiczet z pozycji deski. Ta wersja wiczenia jest jeszcze bardziej skomplikowana. Do jego wykonania potrzebne Ci będzie specjalne kubko do wiczet z platformami na stopy i dodatkowymi piankowymi uchwytami, stabilizującymi stop na kubku. Przyjmij na macie pozycję jak do planku deski, z rękoma wyprostowanymi w łokciach. Następnie umie kubko pomiędzy swoimi nogami, a na jego uchwytach ubu kreska stopy. Stopa powinna opierać się na uchwycie pomiędzy jej rodkiem a pite. W trakcie wiczenia cały czas utrzymuj ręce i plecy wyprostowane, a nogami, równie kreska wyprostowanymi, operuj kubkiem, przetaczaj je do przodu i do tyłu. Brzuszki SKON z kubkiem do wiczet po kreska si na macie, zegnij nogi w kolanach i umie je w kole z platformami i dodatkowymi uchwytami na stopy. Wykonuj brzuszki SKON, za kreska RC na giebow i unie tubów. Postaraj się dotknąć lewym bokciem prawej nogi i odwrotnie. W tym wiczeniu nie musisz porusza kubkiem do wiczet, ma stanowi dla ciebie utrudnienie, a z drugiej strony pomóc mocniej napij mi, nie brzucha. Jakie kubko do wiczet wybra? Podczas pierwszego zakupu Uphill postaw na bardziej uniwersalne kubko podwójne. Jeśli zechcesz utrudni sobie treningi, dokup pojedyncze. Wybierz kubko ze stalow wytrzyma posi. Zwróć uwagę na uchwyty, powinny być wygodne i mniej antypolizgow na przykład. Pamiętaj, kreska E kubko do wiczet, które posiada boczne cianki z tworzywa sztucznego, zapewni Ci WKEZ stabilność kreska produkt bez takiego wypełnienia. Samo kubko powinno być wyprodukowane z materiału zapewniającego jego dobry przyczepno do podbo kreska A, na przykład gumy z biekreska nikiem lub wzmocnionej masy plastikowej odpornej na lizganie. Efekty wiczet z kubkiem. Głównym efektem wiczet z kubkiem jest wzmocnienie nie tylko mi, ni brzucha, ale i mi, ni pleców oraz mi, ni naramiennych.
Wariantów ćwiczeń z tym przyrządem jest naprawdę wiele, dzięki czemu za jego pomoc mokreska na wzmocni te kreska bytki, uda, poladki, nogi. Dzięki tego rodzaju aktywności nauczysz i utrzymywa prawidłową postawę zarówno podczas treningu, jak i na co dzień. Regularne ćwiczenia z kubkiem wzmocni te kreska twoi wytrzyma bo i poprawi równowagę. Jest ponadto dobrym sposobem na poradzenie sobie z bólem odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Warto doda, kreska echo ćwiczenia z kubkiem wzmacniaj mi, nie brzucha, nie jest treningiem na redukcji tkanki tłuszczowej. Stanowi dodatek do aktywności nakierowanych na taki efekt, na przykład ćwiczeń cardio lub interwałów. Początkowo ćwiczenia z kubkiem mogą powodować ból pleców, co wynika z niewystarczającej do wykonania tego rodzaju czynności siły mięśni pleców i przyjmowania nieprawidłowej postawy, z zaokrąglonymi plecami. Po pierwszych treningach mogą się te kreska pojawia silne zakwasy, zwłaszcza w okolicy brzucha i przedramion.